Banda piratów. Skarb pirata Morgana. Do ataku. Rozdział 5. Czarny smok podąża za statkiem Markusa i szybko się z nim zrównuje. Maria i Willy pozostają w gotowości i rzucają przymocowaną do liny kotwicę. Gdy tylko mocne haki wczepiają się w burtę statku Markusa, dzieci ciągną z całych sił i statek złodzieja skarbu przybliża się do ich galeonu, aż w końcu go dotyka. Grrr! Do ataku! Do ataku! Krzyczy pan Moody, tak jak robił to za czasów Wielkiego Johna. Tomasz zostawia ster i dołącza do Marii i Willego. Po czym cała trójka przeskakuje na statek Markusa. Maria wyciąga swoją drewnianą szablę. Już po tobie, Markusie! Oddaj nam skarb Morgana, ty złodzieju! Chłopiec waha się, czy dobyć miecza, ale w końcu zdaje sobie sprawę, że nie ma szans. On jest sam, a przeciwników troje. Zgoda, mówi. Oddam wam go. Tomasz zbliża się z wyciągniętymi rękami, aby zabrać kuferek, gdy nagle w oku Markusa pojawia się błysk. Ma pewien pomysł. Nikczemny pomysł. Ostatecznie, stwierdza z szelmowskim uśmiechem, nie chcę, żebyście dostali go tak łatwo. Poszukajcie go sobie na dnie morza. Markus doskakuje do burty statku, aby wyrzucić kuferek do wody. Na szczęście pan Moody reaguje błyskawicznie. Papuga spada z góry niczym ptak drapieżny i wczepia się we włosy Markusa. Chłopiec broni się, traci równowagę i upuszcza kuferek na ziemię. Willy rzuca się na niego, podczas gdy papuga wzbija się w powietrze i wraca na szczyt masztu. Brawo, panie Moody, krzyczy Maria. Jesteś zdecydowanie najwaleczniejszym z piratów. Trójka przyjaciół wraca na swój galeon, pozostawiając rozczochranego i wściekłego Markusa. Dzieci odczepiają kotwicę i galeon mknie, pędzony przez wiatr. Wkrótce dobijają do brzegu w Zatoce Piratów i biegną do domu Tomasza i Marii, aby pokazać skarb Morgana wielkiemu Johnowi. Na jego widok dziadek nie potrafi ukryć wzruszenia. Wiecie, dzieci, że wszyscy piraci w tym kraju szukali tego skarbu. To, co znajduje się w środku, musi mieć bardzo dużą wartość.
Jest tylko jeden problem. Nie mamy do niego klucza, mówi Willy, stawiając kuferek na stole. Potrzebujemy narzędzia, aby sforsować zamek, dodaje Tomasz. Wielki John kręci głową. Stary wilk morski taki jak ja nie musi niszczyć kuferka, aby go otworzyć, stwierdza. Wyjmuje z kieszeni niewielki scyzoryk, z którego wyciąga wąskie ostrze. Wkłada je do zamka i z wyczuciem porusza nim w prawo i w lewo. Po kilku chwilach słychać kliknięcie. Gotowe! Triumfuje dziadek. Zobaczmy, jakiego to wspaniałego skarbu tak strzegł stary Morgan. Staruszek podnosi wieko i zamyka je ze zdziwieniem na twarzy. Nie wierzę własnym oczom, mówi śmiejąc się. Zaciekawione dzieci przywierają do stołu. Pokaż nam! Pokaż, co jest w środku! Wołają chórem. Wielki John pokazuje więc małym piratom zawartość kuferka. Nie ma tam ani złotych monet, ani rubinów, ani diamentów. Dzieci odkrywają za to miniaturową lunetę, niewielką butelkę z zamkniętym w środku ślicznym drewnianym statkiem, figurkę pirata, starego pluszowego misia oraz kilka dziecięcych rysunków na pożółkłym już papierze. Co to jest? Pyta Tomasz. To przecież nie ma żadnej wartości. Wręcz przeciwnie, mój mały, mówi John z czułością w głosie. To są pamiątki z dzieciństwa Morgana, a wspomnienia są cenniejsze niż wszystkie skarby świata.